Ty słodko, słodkie, słodkie. Gdzie? Hej. Hej. Oddawaj to. Oddawaj. Oddawaj. To jest moje. Oddawaj. Nie, to jest moje. Nie będziesz na mnie krzyczeć. <laughs> Co? Co? Patrz, co tatuś cię nagrywa? Tatuś cię nagrywa? Oddawaj! Oddawaj! <laughs> Oddawaj! Oddawaj to! Oddawaj to! Oddawaj to! Oddawaj to! <laughs> Pola! Pola! Co? Słuchaj się tatusia. Słuchaj się tatusia. Puszczaj. Puszczaj. Oddawaj to. O, dziękuję.
Witajcie w kolejnym dniu. Prawdopodobnie jest to pierwszy vlog w tym roku. Ze względu na Polę mówię trochę ciszej, żeby jej nie budzić. Jest dzisiaj sobota, 11 dzień stycznia. Ja zaczynam trochę od ogarnięcia w domu. Pola właśnie w drugim pokoju przysypia. Już 40 minut śpi, ale nie wiem, czy Ola będzie ją odkładać do łóżeczka, bo jak na razie na rączkach śpi. Zaraz będę wstawiał pranie i do suszarki też muszę wyrzucić, które już się wyprało. Tam jest golarka do włosów, bo dzisiaj będę robił, chociaż mam teraz żel na włosach. Jeszcze nie są ułożone włosy. Mała przerwa. Ola do mnie dzwoniła, bo jest w drugim pokoju, tak jak wcześniej wspominałem. I teraz sobie podłączam zegarek, żebym w razie czego jakby Ola pisała, to żebym od razu widział. Z takich ciekawostek to już będziemy zbierać właśnie te wszystkie ozdoby świąteczne, które są na balkonie. Praktycznie kilka razy tylko poświeciłem. No teraz tutaj ogólnie na osiedlu mało się świeci w tym roku, więc jakbym te dzisiaj odpalił, to prawdopodobnie dziwnie to by wyglądało. Jakby taka była ciągłość, że codziennie bym świecił, to też inaczej. A teraz mam wrażenie, że trochę bym wyskoczył z tym oświetleniem świątecznym. Choinkę dzisiaj będziemy może jutro zbierać. Te wszystkie rzeczy, które były w tym pokoju, są mniej więcej pozbierane. Tutaj stoją, dlatego trochę taki jest burdel. I z takich ciekawostek Wam już mówię, że zamówiłem nowy dysk 4 giga, 4 terabajty, 4 terabajty. Wcześniej używałem takiego. On ma 1 terabajt.
Nie wiem, czy to będzie widać. 1 terabajt. Seagate. Ten jest firmy, tej samej firmy. Sprawdził mi się, ale zamówiłem go na Amazonie, bo bałem się, że będzie jakaś podróbka. Widziałem na komentarzach na Allegro, że zamiast dysku są jakieś pendrive'y powpinane do środka i obciążniki, więc mam nadzieję, że to nie jest jakaś podróbka. Zaraz będę to otwierał. Wszystko fajnie zapakowane, jak widzicie, ale zaraz to będę sprawdzał. Dlaczego kupiłem? Bo mam dużo plików na aparacie. Mój laptop ma tylko 512 GB pojemności, albo 1 terabajt, nie pamiętam, więc też nie ma za dużo. I jak chcę złożyć te wszystkie filmy, a robię to z opóźnieniem, to po prostu nie mam pamięci na laptopie, żeby zrzucić z aparatu, z telefonu, z Oli telefonu. I dlatego też kupiłem nową kartę 256, ta jest stara, do aparatu, więc teraz mam nagrywania 4,5 godziny, w razie czego. I oprócz tego zakupiłem sobie nowy mikrofon od DJI. Jest to Mic Mini, tak się chyba to wymawia. Microphone Mini. Zaraz będziemy to rozpakowywać. Do tej pory używałem tego mikrofonu, który tutaj jest u góry z tym pomponikiem, ale on jest trochę duży i jest na kabel. Ten mikrofon jest bez kabla do 100 metrów prawdopodobnie. Tak to działa. Nie wiem, muszę poczytać o tym. Dwa mikrofony, futerał do tego, w sensie te gąbki takie w włosie, żeby na wietrze nie przeszkadzało. Dodatkowo to jest stacją ładującą i tutaj jest odbiornik, ale też można na telefonie to wszystko tam ustawić sobie, więc ja to Wam zaraz pokażę wszystko na spokojnie. A ja się zbieram trochę do ogarnięcia, czyli do wstawienia prania i później tutaj może na stole trochę poogarniam, bo jak już mówiłem, że to wszystko idzie do piwnicy, ale no tak to wygląda. Wszystko wczoraj jakby, jak tak to wygląda, że jak póki Pola śpi, to można delikatnie coś tam pozbierać, ale jak jest jakaś rzecz, która może hałasować, to to zostawiamy po prostu na drugi dzień, jak Pola nie śpi i wtedy się za to zabieramy. Więc tak to później wszystko składujemy. A wracając jeszcze do tematu, to ten mikrofon kupiłem też ze względu na to, że będę mógł go mieć przypiętego tutaj pod szyją i będzie lepiej zbierał dźwięk. Tak jak teraz właśnie muszę trochę cicho mówić, bo no nie jest taka możliwość, żebym miał blisko mikrofon. A tak to będę mógł sobie na spokojnie, czy trzymać w ręku nawet i będzie ten dźwięk lepszy. Ja będę wrzucał rzeczy do suszarki, tylko najpierw muszę sprawdzić, które się nadają do suszenia, bo są tutaj rzeczy też Poli. Nie chcemy właśnie Poli wrzucać ze względu na to, żeby się nie skurczyły, więc na razie muszę to poprzebierać sobie.
Jeszcze jest połowa suszarki pusta, więc nie będę jej teraz włączał. Poczekam sobie, wybierze się tamto i wtedy włączę, żeby nie wrzucać tego na 5 razy. A teraz idę z rzeczami Poli porozwieszać. Trochę tego jest. Czas na rozpakowanie. Zrobiłem sobie miejsce, a tam oczywiście burdel. Wszystko zniesione na bok, jak widzicie. Ale to zaraz sobie ogarnę. Dwie baterie przyszykowane, bo to są... Ta jest oryginalna, ta jest ta, co ostatnio kupiłem, ale ona słabo trzyma, więc wziąłem sobie dwie od razu. A więc przechodzimy do rozpakowania. Najpierw zaczynamy od dysku, żeby wam pokazać, co się znajduje w środku. A więc tak, dysk w takim opakowaniu plastikowym, dosyć ciężki, porównując ten mój stary. I tu jakieś tam rzeczy typu związane z utratą dokumentów. Tutaj można się zalogować i odzyskać za darmo, więc spoczko, to zostawię. I teraz tak, mamy kabel z taką końcówką, ale mój poprzedni kabel, który miałem do tego starego modelu, jest taki sam, więc jakby coś się stało z kablem, chociaż wątpię, to będę miał zapasowy. Teraz dysk. Nic specjalnego, tutaj jest dioda pewnie jak zaczyna działać. Wygląda dosyć fajnie, ale jest ciężki i w porównaniu do mojego starego dysku, też ten ma fajną strukturę tutaj. Takie kwadraciki, które dają fajny efekt na grubość. Ten jest dwa razy grubszy, no i wydaje mi się, że też dużo cięższy. Chyba że to jest właśnie podróbka i tam jest jakiś nie wiadomo co włożone, chociaż mi się wydaje, że ja i tak go kupiłem na Amazonie, więc nie powinno tak się dziać. Ważne, że działa. Ten mam nadzieję, że też będzie działał długo, bo chyba mam go z 4, 5, może nawet dłużej lat. Teraz przechodzimy do najlepszej rzeczy, czyli do tego mikrofonu. Zapakowane jak iPhony, z tego co kojarzę, bo kiedyś też miałem iPhone'a. Instrukcja oraz te naklejki, też chyba w dronie miałem to samo. Tu jest kilka naklejek, zaraz zobaczymy, co jest dokładnie w środku. Więc tak to wygląda. Czemu to jest naklejka z dronem? Okej, no fajnie to wygląda. Naklejka jakaś tam dji, tu jest dji, tutaj też dji. Raczej na razie tego nie będę używał. Teraz najważniejsze, czyli mikrofon z tym wszystkim, który już jest puste. To chowamy. Możemy już zamknąć i wyrzucić.
Futerał z logiem dji. To są prawdopodobnie te futerka na wiatr. Dalej co mamy? Tutaj kabelek. Najważniejsze, czyli mikrofony. Możecie zobaczyć, jak wygląda na tle dłoni, że to nie jest dosyć duże. Co tam jeszcze mamy? A, nic więcej, ale powiem Wam, że ten futerał jest fajny dosyć. Aha, czyli myślałem, że to się robi automatycznie. I co mamy w opakowaniu? Tutaj, jak widzicie, jest jedno miejsce takie wolne. Tu jest na kabel do przejściówka do iPhone'ów i dla normalnych użytkowników USB-C, chociaż te nowe też mają USB-C. Ale fajnie, że pomyśleli o tym, żeby to wszystko w jednym miejscu było. Wyciągamy mikrofonik. On jest mega mały. Tu są jakieś przyciski do włączania, do łączenia się chyba i jest taki klips, żeby zapiąć. Dodatkowo oprócz klipsa jest magnesik. Ja go próbuję wyciągnąć, więc fajna sprawa. Ale mocny jest, bardzo mocny, więc przez ubranie na pewno będzie fajnie funkcjonował. I teraz to wszystko wygląda w ten sposób. Bardzo fajnie. Ciekawe jak dźwięk. Zaraz będziemy testować. I teraz jest ta stacja do montażu na aparacie lub do montażu na telefonie. I tą końcówkę, którą tutaj widzicie, montuje się na tej części. I teraz zademonstruję to na telefonie. Trochę to zajmuje miejsca. I tutaj nie mam nic do wyboru z mikrofonów, także muszę jeszcze raz to sprawdzić. Mała aktualizacja. Połączyłem się z telefonem i jak widzicie, jakąś aplikację musiałem ściągnąć. Teraz się aktualizuje to urządzenie. Zaraz będę aktualizował mikrofony. Halo, halo, halo. Działa, także można tutaj sprawdzać. Widać, że są wszystkie urządzenia połączone, czyli tutaj te mikrofonki. Halo, halo. A, czyli pojawiła się informacja, że nagrywam z mikrofonem przez USB. Ja tylko to przetestuję. Nagrywam z mikrofonem przez USB. Halo, halo. A, czyli pojawiła się informacja. Tak więc tak to wygląda wszystko. Wszystko pięknie, fajnie. Okej, my po małej przerwie byliśmy przejechać się trochę po mieście. Bardzo ładna pogoda. 3 stopnie na plusie, odczuwalne minus 5. Z tego względu, że było słońce, bezchmurne niebo, także tak to wygląda, ale w porównaniu do tego, jak jest w Polsce, to u nas jest bardzo ładna pogoda. W Polsce, w naszym rejonie w Lęborku, Sarbsku i tak dalej, pada śnieg. Jak byliśmy na spacerze, w sensie na takim spacerze, jechaliśmy po prostu autem po mieście. Nie wychodziliśmy nawet właśnie ze względu na pole, żeby sobie trochę pokimała, ale żeby trochę przewietrzyć się. Włączyliśmy odkurzacz i widzę, że się skończyła woda, także ja idę szybko dołożyć trochę wody.
Witajcie w kolejnym dniu. Ja teraz będę szedł na balkon zbierać oświetlenie, które jest świąteczne. Bo dzisiaj już mniej więcej będziemy to ogarniać. Tyle, ile się da. Czyli choinkę prawdopodobnie. Z tego pokoju jeszcze te wszystkie ozdoby, bo jak widzicie, tutaj cały stół jest zawalony, a dużo jeszcze pracy mnie czeka dzisiaj. Mam teraz dwa mikrofony podłączone. Po prostu chcę przetestować, póki mogę. I tak sobie też testuję teraz. Jestem w kuchni. Ciekawe, czy mnie słychać. Więc jak będę montował to wszystko, to się okaże, czy ten zasięg też jakoś działa i się nie rozłącza. Kupiłem tą kulę. Zresztą to nagrywałem też w Polsce, jak byłem. Przez jakieś kilka sekund, kilkanaście sekund to tam wiruje. Później opada i nic więcej. W sumie zobaczymy. O, mogę Wam pokazać. Tak wygląda kominek i pewnie nie wiem, czy słychać też dźwięk. Druga opcja. Tutaj właśnie są opcje do wyboru. Druga opcja jest z muzyczką. Fajnie to wszystko by współgrało, gdyby ten śnieg był automatyczny również. Od czego by tutaj zacząć teraz? Rok temu zamówiłem takie ozdoby. Ja je wieszałem na tą choinkę, z tym, że w tym roku nie mamy choinki żywej, tylko mamy tą sztuczną, bo byliśmy w Polsce praktycznie prawie miesiąc, więc stwierdziliśmy, że nie będziemy żywej, bo nikt nie ma tak, że tak powiem, czasu, żeby jeździć i nam podlewać choinkę albo doglądać, więc stwierdziliśmy, że nie będziemy ryzykować i wyciągniemy z piwnicy tą sztuczną, którą czasem po prostu w naszej sypialni ozdabiałem. Może w przyszłym roku sobie jeszcze to wykorzystam. Jeszcze mam, oprócz tego mam takie w kształcie ciastka, ale to na tych starszych filmach możecie zobaczyć. Wydaje mi się, że to w innym opakowaniu, w jednym kartonie było to na bombki. Ale dobra, i tak przecież wszystko przynoszę, więc mniejsza z tym. Pola się obudziła, więc idę zajrzeć do niej i wracam za chwilę.
O,
Dalej, dalej tą zabawkę. Ale widzisz, że ona rączkę sobie podkłada pod ten?
No, podłożyła i tak się odpychała.
Tak. Tak, no.
Się wydaje, że może gdybym nie przeszkodził jej.
I tak jest.
Nie przeszkodziłbym jej, to...
Może się po prostu zamachnęła, może to był przypadek, no ale z drugiej strony...
Chodź tu skarbia, chodź tu skarbia.
I zabawką może próbuje jej ten.
No. O, i teraz w drugą stronę się jakby gibała, nie? Co to jest? Co tu mamy? Co? Co tu mamy? Co tu mamy? O, co tu mamy? I... No, pokaż, pokaż, pokaż. Pokaż jeszcze raz. Co tu mamy? Może to włączę, co? Jak się na mnie spojrzałaś?